Szczerość albo wyzwanie.
Szczerość! Kurwa. Jak ja lubię te kretyńskie gry.
Kogo najbardziej nienawidzisz na świecie? Tak po prostu, że wstajesz rano i mówisz: o, co za menda, czemu on żyje, czemu on niszczy mi życie wspaniałe, które prowadzę swoim grubym zadkiem i dlaczego on tu żyje?
Odpowiedź jest prosta. Stanisławie, kurwa, jesteś to ty.
Dlaczego ja?
Dlaczego nie? Bo mnie wkurwiasz.
A, a powiedz, coś takiego zrobiłem, no, no powiedz mi, bo...
Wkurwiasz mnie. Jesteś brzydki. Jesteś niski. Jesteś chudy. Masz zjebany ryj.
Ale dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa...
No ma, no do dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa nie lubię, no dlatego się do nich zaliczasz, ale ty jesteś tak wyjątkowy, bo ja z tobą muszę, kurwa, jeszcze pracować, więc wiesz, no. Bym pracował ze wszystkimi ludźmi, no wszystkich równo nienawidził, ale kogoś muszę wybrać, no sami zadałeś takie pytanie, także.
Jesteś pewny tego?
Tak, jestem pewny. A, a jest tak, tak, a jest kurwa jakaś nagroda?
Ponosisz pełną odpowiedzialność za te słowa.
Dostanę balona, talon na balon dostanę kurwa w nagrodę za tę odpowiedź?
Jesteś od, od, bierzesz odpowiedzialność za te słowa?
Mhm. I co, zaskarżysz mnie?
Nie, ale wiesz, że w tym momencie kończy się nasza znajomość. W tym momencie...
Kurwa, to <laughs> staram się od kiedy cię znam, żeby się zakończyła. To jeżeli tak, tak, tak chujowa gra to osiągnie, to będę pod wrażeniem.
Jesteś pewny? Daję ci ostatnią szansę.
Tak, jestem pewny.
Liczę do trzech.
Tak, jestem pewny.
Raz, dwa, dwa i pół. No masz ostatnią szansę zmienić zdanie, no.
No wiem, ale nie zmieniam.
Naprawdę, Grzegorz, będziesz tego żałować.
Mhm.
Będziesz tego żałować, Grzegorz.
A co, zmienisz biuro?
Wyjdę stąd, wyjdę.
No, no to kurwa praktycznie jak za każdym razem.
Ostatnie, ostatnia szansa, ostatnia szansa, naprawdę, Grześ.
No nie pierdol, tylko idź już. Ty jesteś kurwa idiotą, ty robi, wymyślasz gry, przez które się później sam obrażasz albo zrywasz kurwa znajomość z ludźmi. No, no kurwa nie dziwię się, że kolegów nie masz, no. Po prostu siedź kurwa na dupie, zamknij mordę, zrób swoje i idź do domu. Tak będzie dla nas wszystkich lepiej. Znaczy na pewno dla mnie.
A na przykład Osama Bin Laden i ja.
Osama Bin Laden nie żyje, niestety, w przeciwieństwie do ciebie, niestety.
Jesteś pewien?
Jestem pewien.
Daj ci ostatnią szansę.
Osama Bin Laden albo ty, ty.
Nie. Chcesz, chcesz zakończyć przyjaźń?
Tak.
Okej. Szczerość czy wyzwanie?
Szczerość.
Kogo najbardziej lubisz na świecie?
Konstantego Kwasa.
Spierdalaj.
Haha. Chuj ci w dupę.